Nie, naprawdę.
Teraz rozmowy z Jojem, <laughs> rozmowy Polaków o jedzeniu, nie?
Polaków.
Jojo mówi, że na Świętego Marcina nie będzie, na 11 listopada nie będzie jadł na Świętym Marcinie rogali ze mną. No ja mówię, że będzie jadł, bo tego rogala trzeba zjeść czasami. I nie można sobie tak sobie zastopować wszystkiego i sobie z całego życia zmienić miesiąc, dwa, no bo nie idzie, bo potem wcześniej czy później psycha padnie, tak? Więc jemy rogale 11. Nie mówię, że 17.
Albo dwukilowy.
<laughs> Tak, ale po jednym sobie zjemy tym rogalu. W poniedziałek jeszcze coś, nie wiem, czy za darmo nie dostaniemy na dowód, nie? No bynajmniej to chyba nagramy tego 11, jak to wygląda, bo Poznań jest świetny 11 listopada na ulicy Świętego Marcina. No ale najważniejsze, że Jojo się trzyma i te Pawełki jednak przekazał <laughs> Arturowi Ślicznemu i nie ma nowych, nie zatowarował, więc te Pawełki odpadły, nie? A tak poza tym basen jeszcze chodzi, nie?
Tak jest, wiadomo.
Basen chodzi, aeroby idą cały czas, więc tu nie ma tak, że po prostu robimy tylko treningi, bo cała walka jest też poza siłownią. Nie tylko na siłowni, bo ta walka, na siłowni jesteśmy ile? Godzinę, 2 godziny maksimum, nie? A reszta walki, no to jest całe życie, nie? Więc trzeba napierdzielać i się obijać i myśleć o tym, że mamy coś do zrobienia. Musimy zrobić 190-195 kg na styczeń. A na wakacje musimy mieć 150-160 kg. Nie? A po wakacjach to musimy mieć 135. Ale tam się już zacznie hardcore w styczniu. To się przygotuj. W styczniu do tego się zacznie hardcore. Więc już tam nie będzie, nie będę mu odpuszczał. Sobie też nie będę odpuszczał, bo na razie sobie lajtuję.
Ale żeby to zobaczyć, musicie kupić zestaw talerzy do telewizji satelitarnej.
Kup pan cegłę, tak? <laughs> Kup pan cegłę, nie? No dobra, walimy dalej. Koniec tej przerwy, bo ile to można gadać.